Kolejnym odcinku. Ja tu mamy Malina, to jest kanał Brawl Stars czterysta dwadzieścia. No i co, jak zwykle gramy Edgejaszem. Ale chciałbym was jeszcze zaprosić do subskrypcji tego kanału i łapki w górę dania. Na pięćdziesiąt. Dobra, na pięćdziesiąt łapek w górę dajecie mi jakieś zadanie, które muszę wykonać w Brawl Stars. Hmm. Edgejasz jest tylko jeden, nie? A nie dwóch. Co za straszny. Nie, tak się nie dam łatwo cofnąć coś. Dobra. Edgejasz atakuje. Coś też tak myślałem, ale dobra. Walić ta skrzyneczki, no nie. Jezu, jeszcze ta oprócz legendarna, chyba Case. Kurde, nie wiem. Hej, się boisz? Edgejasz atakuje ją. Edgejasz jest tylko jeden. M X Malina V trzy to Edgejasz. No chodź. Kici, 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 kici. Kici, kici. No kici. Chcę się z tobą pobawić. Wypadł Edgejaszu. Bomby klet. I na pięćdziesiąt subskrypcji wam przypomnę. pięćdziesiąt subskrypcji to robiłem na żywo Brawl Stars. Dalej. Dobra, dajmy im się pobawić. No tam, gdzie się dwóch bije, trzeci tam korzysta. Nie gadaj, że się tradowali. No, co za walony kotek. Nieładnie, kci, kci, nieładnie. No, no, no.
This is so lame.
Teraz też się trzeba pobawić. Ale Edgejasz jest tylko jeden, zapamiętajcie to. O, nie ma, nie no jest. Walony Edgejasz. Ja tylko nim jestem. Ej, co za walona Mandy? No fuck you! Puh! No, no, no. Dobra, zmieniamy tryb bitwy. Zadyma, bo się dzieje zadyma. Coś mam do odbioru, czy nie? Chyba codzienny prezent. Ale nie taki prezencik dla Edgejasza. Macie Edgejasza, to czyli przegraliście. Białty. Zobacz. Ojej, a nie trafiłeś? Oj, nie trafiłeś. Co ja zrobiłem? Nie, nawet się tego nie waż. Po co tknąłeś piłkę? Po co? Ale zagrali tu. Ale zagrali. No i papa, świecie żywy. Dobra, odrodziłem się teraz. Pokażcie mi ich, których mam rozwalić. Pierwszy kolcik, tak? Czy, czy gryf? Kolcik. Załatwiłem on mnie. A gdzie piłeczka? Mm. Iu. Dobra. Teraz grifa trzeba rozwalić. Albo kruczka. Nie! Zuriko. X D. No nie! Strzel to. Brawo, brawo, Roza, Roza, Roza. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie ze mną zagrać. Na mnie, czy ze mną w parze. Siuuu. Visca Barca, Visca Catalonia.
Czy mamy coś do odbioru? Chyba tak. I tak, mamy. Star Dropik. Hokus pokus, szary mary, twoja stara to twój stary Edgejasz. Bardzo rzadki. Bardzo rzadki jest Edgejasz, macie rację. I... Mm, nie, mają, mają Lumi. Lumi. Kum, kum, lumi. Oj. Będzie bramka. Chyba.
This is so lame.
Let's go. Nie no, no to zaraz was rozwalę. A nie mówiłem. Inteligencja, kurczaczki. Wyg. O. Gówno. A i zapomniałem powiedzieć, wpadajcie na mój y, kanał Roblox. Stworzyłem y, kanał Roblox, będzie o Robloxie. A szczególnie od dziewięćdziesiąt dziewięć. E, ten, dziewięćdziesiąt dziewięć przed nocy w lesie. Dobra, pokazać, pokazać mi miejsce wiedzą. Co to Ukraina czy co?
This is so lame.
Ale goat. Z czym? Ja, dla ostrego. No co za świnia walona. Rozwalić cię to na solo. Jak coś ci nie pasi.
I could do this if I wanted to.
No pytam, chcesz iść na solo? Czy z dziewczynkami się nie umawia? Aha, no tak, bo ty jesteś dziewczynką, ej, X D. No, walona Colette, zaraz się rozwalę, naprawdę. Mm. Rapa proskiej, rapa proskiej, skibidi, skibidi, Lewandowski, rapa proskiej. Hajca! Gówno! Mm.
Nie, no, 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 no zaraz rozwalę ich, naprawdę. Przysięgam. Brok, jeszcze raz taka sytuacja, a pójdę do twojej mamy. Naprawdę. Pogadam z nią. I co walona Colette? Idź po, do mamusi i się popłacz. Ej, mamo, nie zabij, on malina. No co za walona Amber? Amber, mam iść do twojej mamusi, żebyś się wypłakała? Co zrobiłaś? No. Żeby to mi się więcej razy nie powtórzyło. Cii, cii, cii. Ale goat! A i napiszcie, czy woleliście skrzynki, czy stardropy wolicie. Ja ogólnie skrzynki. Mm. Stardrop? Gówna, bombka. Dobra, zapomniałam wam powiedzieć. A i robię ankietę. Kupujemy na niego, czy nie? Dobra. Nara. To by było na tyle. Subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę i piszcie w komentarzach. Nara.